Cześć, to jest odcinek z okazji Wielkanocy, bo jest Wielkanoc!
Ej, posłuchajcie, co Karolina pisała w artbooku.
Zaraz zobaczę. Są z nami goście specjalnie, jak już słyszycie goście, czyli Glina Ją i Majka. Potem po prostu, no potem zobaczę ten status i Boże, ten artbook. Chciałam wam pokazać, co dostałam na Wielkanoc. Już mówiłam, żebym nagrywała, co dostałam.
Cześć, to ja jestem Majka.
Zapraszam na jej kanał i subskrypcję, łapki w górę, nie w dół, tylko w górę. I zresztą nie zapomnijcie też dla mnie dać, ale jej też możecie. To zaczynam pokazywać, zacznę od może od takich najmniejszych rzeczy, czyli dostałam taką kurkę z czekolady, dziwna trochę, ale dobra. Zajączka, no to chyba honorowe. Nie wiem akurat czemu zające na Wielkanoc. Zająca Milki.
Macia.
Większego zająca i tutaj ten zając był w takiej folii i tu były takie mniejsze takie jajeczka i takie małe zające.
Arta.
Aha, jeszcze taką kurkę dostałam, więc tu wysypię, bo to wszystko było z tym dużym zającem. Ta kurka nie, kurka nie. Dostałam też takie cukiereczki bardzo słodkie, i, znaczy takie słodziutkie. To jest tak czekolada w środku, żabki, fajne, super. Teraz przechodzimy do większych rzeczy. Dostałam też Kinder Czekolad z taką kurką. Jeśli nie widzieliście, to się tak otwiera. W środku są dwa. O. Wyjmuj się, no, kinderki, wyjmujcie się. I w środku są dwa opakowania Kinder Czekolad.
Co to ja?
Co to za dźwięki? Oj, ktoś mi coś napisał, ale dobra, potem zobaczę, nieważne. Nagrywamy, ale nie MSP dzisiaj. No, szkoda, że króliczek mi VIPa nie zostawił. Więc widzimy tak. I teraz zrobimy książka, którą normalnie tak się podjarałam. Książka, o której marzyłam.
Czekaj, ja zaraz przyjdę, dobra?
Aha, wielki kurs rysowania. Ja to wam tam odsunę w bok. Normalnie się tak podjarałam. Myślałam, że się no... Nie wiem. Wielki kurs rysowania. To jest krok po kroku wszystko, jak narysować. Ja wam pokażę, co ja dotąd rysowałam. Zaczęłam już rysować takie o rzeczy. To rysowałam. Też jeśli nie widzicie, to nie widzicie to. Tego nie, to też nie rysowałam. To rysowałam i to rysowałam. Znaczy tylko jeden kieliszek rysowałam. Tutaj to jeszcze tą filiżankę rysowałam.
Glina!
Co?
A ty jesteś na MSP?
Przepraszam, to moi goście specjalnie gadają.
Jesteś?
No.
No to ja zaproszę cię do ta, co kocha konie, okej?
Widzimy, cóż to chyba wszystko.
To będę ja.
Jeszcze ja tam rysowałam konia, nie pamiętam już w ogóle. Tyle rzeczy rysowałam.
Ja kocham konie!
No, Majka. Możecie trochę tak posłuchać, bo Majka jest trochę głośniej, bo ona ma chyba głośniej, bo ona na komputerze gada na Skype'ie, a Glina gada na telefonie, więc ciszej, ona jest ciszsza i Glina jest taka spokojniutka.
O, dzięki, Gina.
A co ona ci dała?
Nic.
Przyjęłam ta, co kocha konie.
Dobra, a mnie zaprosiłaś, sorry, to już nasze pogadanki są.
Też zaraz
Więc taki odcinek, jeśli wam się podobają, to jak coś dostanę na przykład na Dzień Dziecka czy moją rodzinę, to tego samego dnia będę to nagrywała. Pa!